Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw między innymi pojawiają się już pierwsze nazwiska podkarpackich kandydatów do Parlamentu Europejskiego. Krośnieński Holding Komunalny inwestuje w kolejne instalacje fotowoltaiczne. Muzeum Marii Konopnickiej w Żarnowcu będzie zmodernizowane. Do wyboru do Parlamentu Europejskiego pozostało kilka miesięcy, jednak pierwsze nazwiska kandydatów już zaczęły się pojawiać. Polska wybierze pięćdziesięciu trzech posłów do parlamentu. Z województwa podkarpackiego wybranych zostanie troje europosłów. Przypomnijmy, że obecnie to Elżbieta Łukacijewska z Platformy Obywatelskiej oraz Tomasz Poręba i Bogdan Rzońca z Prawa i Sprawiedliwości. Reprezentują oni nasze województwo w Unii Europejskiej. Nieoficjalne informacje sugerują, że liderem listy Prawa i Sprawiedliwości do Parlamentu Europejskiego może być Daniel Obajtek, były prezes Orlenu, a z drugiego miejsca startować może Zbigniew Ziobro, były minister sprawiedliwości, choć jego kandydatura wydaje się niepewna z powodu problemów zdrowotnych. Wśród potencjalnych kandydatów wymienia się również Ryszarda Terleckiego, Marka Kuchcińskiego, Władysława Ortyla oraz ponownie Bogdana Rzońcę. Wybory do Parlamentu Europejskiego w Polsce odbędą się dziewiątego czerwca. Krośnieński Holding Komunalny otrzymał z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej prawie cztery i pół miliona złotych dofinansowania na budowę trzech kolejnych instalacji fotowoltaicznych. Dotychczas takich instalacji w spółce było trzynaście.
To, co jest bardzo ważne, to jest to, że powstają instalacje razem z magazynami energii. To są pierwsze instalacje, z, które spółka nasza buduje z, z magazynami energii. To jest rzeczywiście bardzo duży, bardzo duża zmiana w, w porównaniu do tego, do tego, co było, bo tak naprawdę my budujemy system samowystarczalności energetycznej i bez magazynowania tej energii, no to funkcjonowanie tego systemu takie sprawne no, nie będzie możliwe.
Dzięki nowym instalacjom uda się wyprodukować dużo mocy.
Tutaj mówimy o czterystu pięćdziesięciu kilowatach, jeżeli chodzi o moc tych instalacji, a magazyny są o pojemności czterysta kilowatogodzin.
Instalacje z magazynami energii powstaną w trzech różnych miejscach.
To będą obiekty zarządzane przez spółkę, czyli Regionalne Centrum Odzysku Odpadów, tam będzie jeden magazyn. A ujęcie wody w Szczepańcowej, tam będzie druga instalacja, tam już też mamy instalację, zresztą w Regionalnym Centrum, Centrum Odzysku Odpadów też mamy instalację bez magazynu jeszcze w tej chwili i na przepompowni przy ulicy Ściegiennego.
Zakończenie inwestycji zaplanowano na marzec dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Muzeum Marii Konopnickiej w Żarnowcu będzie rozbudowane, zostanie zmodernizowany park i zabytkowy dworek. Powstanie też nowy pawilon. Na renowację przeznaczono blisko osiemnaście milionów złotych.
Takie duże środki udało się pozyskać z funduszy europejskich dla Podkarpacia oraz z budżetu województwa podkarpackiego. Ten montaż finansowy spowodował, że środki są naprawdę duże, środki, które do tej pory w tym miejscu nigdy nie były przeznaczone w takiej wysokości.
W ramach projektu powstanie nowy obiekt o charakterze wystawowo-administracyjnym.
Głównym takim punktem będzie sala widowiskowa, wielofunkcyjna sala widowiskowo-koncertowa, w której też powstaną ekspozycja, ekspozycje muzealne, będzie można kilka naraz robić nawet ekspozycji. Będzie przestrzeń magazynowa dla eksponatów i będą pomieszczenia dla pracowni działów merytorycznych.
Odrestaurowany zostanie park otaczający muzeum.
Podniesiemy stopień bezpieczeństwa, bo będą systemy antywłamaniowe. Cała powierzchnia, alejki będą przebudowane, będzie atrakcyjność podniesiona parku poprzez modernizację stawu, który się znajduje w, w dolnej części. Będzie tam altana, będzie, będzie również kraina tak zwana baśni, Grota Krasnoludka. Myślimy o wszystkich odbiorcach.
Poza budową nowego pawilonu i modernizacją parku, remontom poddany zostanie także dworek.
Będzie przywrócony pierwotny wygląd od strony zachodniej, tak jak przyjechała w dziewięćset trzecim roku. Chcemy przedłużyć właśnie ten taras, odtworzyć z archiwalnych właśnie fotografii. Tak więc będzie troszkę z historii i trochę nowoczesności i prezentowane będą te zbiory w sposób bardziej nowoczesny, które nie będą odbiegać od współczesnych standardów muzealnictwa w Polsce. Będzie jednym słowem można by powiedzieć, że będzie nasze muzeum o charakterze biograficzno-literackim jedno z najnowocześniejszych tego typu muzeów w Polsce.
Inwestycja ma być zrealizowana do końca czerwca przyszłego roku. Trwają rekrutacje do przedszkoli. W Krośnie proces ten odbywa się w dwóch etapach. Pierwszy etap naboru dzieci potrwa do siódmego lutego.
Polega to na tym, że rodzice dzieci już uczęszczających do przedszkoli mają złożyć deklarację o chęci kontynuowania opieki przedszkolnej w roku, yy, kolejnym roku szkolnym. Na tej podstawie ocenimy, ile mamy wolnych miejsc w przedszkolach.
Według wstępnych analiz w przedszkolach dostępnych będzie ponad tysiąc czterysta pięćdziesiąt miejsc.
Chęci kontynuacji, biorąc pod uwagę liczbę dzieci sześcioletnich, która opuści przedszkola i te, które zostają, zakładamy, że będą kontynuować, że miejsc dla nowych dzieci będziemy mieli jakieś trzysta, trzysta pięćdziesiąt, także To jest, to jest duża grupa, powinniśmy zapewnić miejsca dla wszystkich chętnych mieszkańców Krosna, których, którzy będą chcieli, żeby ich dzieci chodziły do przedszkoli krośnieńskich.
Po ustaleniu konkretnej liczby miejsc w rekrutacji rozpocznie się jej drugi etap.
Będzie prowadzona rekrutacja od, od czternastego lutego do dwudziestego pierwszego dla dzieci, które po raz pierwszy będą zapisywane do przedszkoli.
W drugim etapie rekrutacji obowiązują określone kryteria przyjęć.
W pierwszym etapie nie ma żadnych kryteriów, tylko rodzice dzieci uczęszczających złożą deklarację, że chcą kontynuować. Drugi etap będzie to, są to kryteria konkursowe. Oczywiście, że w tych kryteriach są kryteria te ogólno, ogólnopolskie, które mówią o dzieciach z pewnymi niepełnosprawnościami, o, o, o rodzinach wielodzietnych. Natomiast mamy też kryteria krośnieńskie, które przede wszystkim preferują rodziny mieszkające w Krośnie, czyli dwójka rodziców pracuje, jeden przynajmniej rodzic pracuje w mieście Krośnie i podatki płaci w Krośnie. Jest to rodzina, która posiada kartę mieszkańca, jest to rodzina, której dziecko już chodzi do placówki opiekuńczej czy do, do placówki edukacyjnej w Krośnie. No i tam jeszcze ostatnie kryterium, że z tego co pamiętam, zamieszkanie jest w pobliżu placówki, do której rodzice aplikują.
Szczegółowe informacje można znaleźć w serwisie internetowym Nabór w zakładce Dokumenty. Zespół Szkół Ponadpodstawowych numer dwa w Krośnie już po raz dziewiętnasty gościł najlepszych młodych cukierników z Podkarpacia. Rywalizowali oni o tytuł najlepszego ucznia w zawodzie cukiernik. Tematem przewodnim turnieju byli polscy olimpijczycy.
No zawsze chcemy wyłapać najlepsze talenty, najlepszych takich młodych cukierników, bo to są zawodnicy, zawodniczki, które uczą się w szkole branżowej, w klasach w większości młodocianych, mają właśnie współpracę, podpisane umowy z pracodawcami i u nich odbywają tą praktyczną naukę zawodu, więc przy okazji też jest promocja pracodawców, którzy bardzo chętnie przyjmują cukierników, właśnie młodocianych uczniów w zawodzie cukiernik, bo dzięki temu mogą sobie już wyłapać talenty.
Na tym etapie rywalizowało dziesięć osób.
W tym roku to są same dziewczyny i przyjechali do takich miast jak Dębica, Jarosław, Jasło, Brzozów, no i nasza też uczennica jedna startuje też.
Turniej składał się z dwóch części.
Są dwa etapy tego konkursu. Pierwszy etap już jest za nami, to jest etap teoretyczny. Uczniowie mieli do rozwiązania test składający się z trzydziestu punktów zadań i za te trzydzieści zadań mogli dostać trzydzieści punktów. I teraz druga część rozpoczęła się jakąś godzinkę temu. To jest część praktyczna, która trwa aż pięć godzin.
Zakres prac to mamy oczywiście do zrobienia tradycyjnie tort, yy, czyli złożyć ten tort od zera, yy, wykończyć odpowiednią techniką, yy, nawiązując do, do danego tematu, przygotowanie figurek yy, i przygotowanie monoporcji takich ciasteczek bankietowych.
Tegoroczny konkurs wygrała Amelia Kubacka z Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer dwa w Krośnie. Pozostałe miejsca zajęły Kamila Depciuch z Zespołu Szkół Spożywczych i Biznesowych w Jarosławiu, Nikola Chęć z Zespołu Szkół Budowlanych w Brzozowie oraz Magdalena Lik z Zespołu Szkół numer cztery w Dębicy. Każda z uczennic weźmie udział w ogólnopolskim finale, który odbędzie się we Wrocławiu.
W Brukseli odbyła się premiera najnowszych dwóch produkcji telewizji Obiektyw z cyklu Polscy Wizjonerzy, przybliżające szerszej publiczności postaci wybitnych Polaków. trzydziestego stycznia w siedzibie Parlamentu Europejskiego miał miejsce pokaz filmu Weigl zwyciężyć tyfus. Obraz poświęcony jest profesorowi Rudolfowi Weiglowi i jego przełomowej pracy nad pierwszą na świecie skuteczną szczepionką przeciwko tyfusowi plamistemu, ratując tym samym miliony ludzkich żyć. Dzień później w Domu Polski Wschodniej odbył się pokaz kolejnego filmu Loret, leśnik z charakterem, opowiadającego z kolei o Adamie Lorecie, który był pionierem w dziedzinie leśnictwa i pierwszym dyrektorem Lasów Państwowych. Stał się ofiarą represji sowieckich w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Obie wyjątkowe projekcje filmowe zostały zorganizowane przy współpracy z europosłem Bogdanem Rzońcą.